Cześć, witam na kanale Infouprawa. Słonecznik, który ma 4 metry wysokości. Wiele osób by chciało taki mieć. Czy jest to trudne? To zależy. Ja zdobyłem rekord Polski w 2019 roku. Słonecznik miał 514 cm. Da się wyhodować jeszcze większe słoneczniki. Według mnie każdy może wyhodować duży słonecznik. Warto jednak trzymać się kilku zasad. Ja robię rozsadę takich słoneczników. To dużo pewniejsza uprawa niż siewu. Jak również sadzimy już wyrośnięte sadzonki, przez co zyskujemy czas. Siać wprost do gruntu też oczywiście można. Jednak dla mnie, gdy chcę, aby ten słonecznik urósł jak największy, to zdecydowanie robię rozsadę. Warto jednak nadmienić, że słonecznik o wysokości 4 metry da się osiągnąć również z bezpośredniego siewu. Z rozsady jednak według mnie będą jeszcze lepsze efekty. Też warto wspomnieć, że z rozsady mamy pewniejsze wschody. Mi siane nasiona wprost do gruntu nie zawsze wschodziły. Stanowisko uprawy najlepiej słoneczne. Siew na rozsadę do pojemników 300-500 ml. Ja wybrałem 500 ml. U mnie rozsada będzie trzymana w zamkniętym na noc tunelu foliowym, bo różnie bywa, jeśli chcecie zrobić rozsadę w domu, słonecznik lubi wybiegać. Siew wprost do gruntu od kwietnia do maja. Jest też prawdopodobieństwo, że uda się uprawa słonecznika z siewu rozpoczętego już w połowie marca. Wiele zależy tutaj od pogody. A siew na rozsadę, czyli taki jak ja właśnie teraz robię, od połowy marca do maja. Głębokość siewu 3-4 cm. Rozstaw siewu lub później dla sadzenia rozsady co 40-50 cm w rzędzie, co 60-80 cm między rzędami. Dla tych największych słoneczników polecam rozstaw co 50 cm w rzędzie. I tutaj zapewne pojawiłoby się słuszne pytanie. Przecież mamy różne odmiany słonecznika. Jedne same z siebie dorastają załóżmy do metra wysokości, czyli są niskie, a inne do kilku metrów. I tak, to prawda. Oprócz odpowiednio dobranego stanowiska, odpowiedniej gleby, odpowiedniego rozstawu i tak dalej, warto kupić nasiona odmiany, która rośnie wielka. Ze zwykłych nasion też może wyjść wysoki słonecznik, ale przy kupnie odmiany gigant jest na to większe prawdopodobieństwo. No, ja mam już swoje nasiona, ale zauważyłem, że w sprzedaży jest odmiana o nazwie King Kong i z niej powinniście mieć duże słoneczniki. Nie jest to oczywiście płatna reklama. Późniejszą uprawę będę oczywiście pokazywał, ale wspomnę, że warto zostawić później jeden talerz. Czasami słonecznik właśnie idzie w wiele talerzy. No i przy tak dużych słonecznikach bardzo potrzebna jest jakaś podpora, na przykład palik, ponieważ talerz może się złamać.
Przykładowe choroby i szkodniki: mącznik, mączniak, miniarka, mszyca, szara pleśń, wciornastek, zgnilizna. Rośliny lubią jeść też ślimaki. Dobre sąsiedztwo: cukinia, ogórek. Złe sąsiedztwo: ziemniak. Dziękuję teraz za uwagę. Zachęcam do zakupu mojej książki Infouprawa jak uprawiać warzywa. Jest tam opisana uprawa aż 64 warzyw. W tym też jest o warzywach gigantach, ale też jest opisana właśnie uprawa szczegółowo słonecznika jadalnego. Tą książkę, jak również inne moje produkty można kupić na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Pozdrawiam.